Cześć!
Cześć, e, Agnieszka.
Paulina.
Witamy Was na naszym kanale na YouTubie, na naszym e, Q and A, gdzie odpowiemy Wam na bardzo ważne pytanie.
Zerowym. Kim jesteśmy?
Jesteśmy agencją castingową, która swoją siedzibę ma w Poznaniu.
Ale działa ogólnopolsko.
Tak, zrzeszamy aktorów, modeli, profesjonalistów i amatorów oraz dzieciaki.
Więc jeżeli jesteście ciekawi, co robimy, z kim współpracujemy, w opisie macie linki do naszej strony i do Facebooka. A jeżeli chcecie zobaczyć, co się będzie działo w kolejnych odcinkach, to koniecznie nas zasubskrybujcie.
Tak, i śledźcie nas na innych mediach społecznościowych.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.